Witajcie, słoneczka moje. Teraz Wam powiem o fokusie i o energii. Postaram się Wam wytłumaczyć jak najlepiej, czyli na przykład tak. Masz biznes albo pasję, na której powinno Ci najbardziej zależeć, czyli na sobie, na swojej pasji, na to, żeby być niezależna, obojętnie co, you are the most important in your life, nie? Masz swoją pasję, to do każdego się tyczy. I tak, masz swoją pasję, masz swój biznes. Patrzysz się tam na swój biznes, co zrobić, co robić, Twoja power, czyli oczy skierowane są tam, twoje myśli skierowane są tam i cały power idzie tam. Jak jesteś w jakimś związku albo marzy ci się jakiś zenio, nie? I zenio cię wkurzy i ty ze swojej pasji schodzisz oczami na niego, to już tam nie ma energii, tam nie ma nic, ty już jesteś kurwa tam, gdzie nie trzeba, tam, gdzie nie trzeba patrzysz. I twój power idzie tam. Obojętnie co. Jeżeli myślisz o czymś, co było, nie wiem, miesiąc temu, 2 miesiące temu, masz w głowie myśli jakieś o dupie Marynie i o nich myślisz, twój power idzie w te myśli tam gdzieś na to, czego nie ma, co nie istnieje, tracisz swoją energię na coś, czego nie ma. Także pamiętajcie, za każdym razem pamiętajcie o tym, gdzie patrzysz. Telefon, scrollujesz, patrzysz, gdzie twoja energia, power goes, nie? Także za każdym razem napisz sobie na kartce, tam gdzie fokus, tam energy. Także skupiajcie się na tym, co dla Was jest ważne, bo energia Wam wycieka cały czas. Także pamiętajcie, tam gdzie widzisz, tam gdzie oczy, fokus i tam jest energy. Nie rozpraszajcie się, tu trochę, tam trochę, tu myśl, tam myśl, to było, tam będzie. Nie ma nic, jest tylko tu i teraz. Musisz być tu i teraz i fokus na tym, co jest tu i teraz, co możesz dzisiaj zrobić dla siebie, co możesz zrobić dla swojego biznesu, dla swojej pasji, tak? Wszystko it's here and now.
Trzeba się dyscyplinować i trzeba się ciągle come back, come back to the now, bo odpływacie myślami gdzieś od dupy Marynie. Niektórzy zatrzymują się w czasach, co było kiedyś, a tego już nie ma, bo to tylko myśl, która została ci w głowie, to nie istnieje, tego już nie ma. Czyli come back to now, bo jest tylko tu i teraz. Fokus na tu i teraz. Jak gdzieś odpłyniesz, to wracaj, wracaj, spójrz na ręce, spójrz na to, co jest wokół, co się dzieje na nogi, na ręce, co wokół ciebie. Come back to the now, bo nie ma nic więcej. I fokus tylko na to, czego chcesz. Nie patrz na to, co tam nie chcesz. Nie rozpraszaj tej energii, bo musi być fokus. To tak staram się dla Was wytłumaczyć, <laughs> żebyście zrozumieli, gdzie i jak wypływa Wam energia. Buziaczki, pięknego dnia.